Ministerstwo Zdrowia, a właściwie zespół, który pracuje nad nową ustawą o modernizacji i poprawie efektywności szpitalnictwa, opracował nową wersję projektu ustawy, a właściwie założenia do tego projektu. Generalnie ustawa zdecydowanie, ten nowy projekt ustawy zdecydowanie różni się od tego, co mieliśmy w poprzedniej wersji. Szczególnie w aspekcie takim, że Agencja Restrukturyzacji Szpitali, która miała powstać w myśl poprzednich zapisów projektu ustawy, tej agencji nie będzie. W miejscu agencji powstanie Fundusz Modernizacji Poprawy Efektywności Szpitalnictwa, ale fundusz, jak sama nazwa wskazuje, będzie miał tylko zadania wspierania finansowego procesów restrukturyzacji w szpitalach, a nie będzie ingerował w działalność operacyjną szpitali. I tak zaczynając od początku, ustawodawca w tym nowym projekcie odchodzi od kategoryzacji szpitali, ale w zamian za to wprowadza tak zwaną klasyfikację szpitali. Praktycznie niczym się to nie różni, tylko nazewnictwem. W poprzedniej wersji mieliśmy kategorię szpitali od A do D, w zależności od kondycji finansowej szpitala. W nowym projekcie ustawy mamy klasyfikację szpitali i mamy tutaj klasy od klasy pierwszej do klasy czwartej i tak naprawdę klasa pierwsza odpowiada kategorii A szpitala, który mieliśmy w poprzednim projekcie, klasa druga kategorii B, klasa trzecia C i klasa czwarta odpowiednio kategorii D. Mamy te same zaproponowane wskaźniki oceny szpitali, jak i również wartości tych wskaźników, na podstawie których szpitale klasyfikowane są do poszczególnej klasy. W myśl zapisów projektu pierwsza kwalifikacja szpitali ma nastąpić w roku 2024. Ma to się odbyć na bazie wyników podmiotów szpitalnych z roku 2023. Co istotne, tak zwany dysponent funduszu, tutaj znowu wracamy do tego Funduszu Modernizacji Poprawy Efektywności Szpitalnictwa, a tym dysponentem funduszu jest minister zdrowia, będzie ogłaszał w dzienniku urzędowym ministra zdrowia w drodze obwieszczenia wykaz podmiotów, które wraz z klasyfikacją podmiotu do poszczególnej klasy. I co istotne, w przypadku podmiotów tych, które są w najgorszej kondycji finansowej, czyli szpitali zakwalifikowanych do klasy trzeciej albo klasy czwartej, po spełnieniu pewnych określonych warunków, które są w w ustawie, a także po złożeniu oświadczenia przez właśnie te szpitale, natychmiast objęte one zostaną ochronie przed egzekucją. Czyli to jest coś nowego, co się pojawiło, że wraz z obwieszczeniem te szpitale już będą objęte egzekucją i będą mogły przystąpić, już podlegając tej ochronie, będą mogły przystąpić do restrukturyzacji zadłużenia. Tak jak wspomniałem wcześniej, Fundusz Modernizacji Poprawy Efektywności Szpitalnictwa będzie funduszem, który ma wspierać wyłącznie podmioty szpitalne, te, które potrzebują wsparcia, i ten zakres wsparcia będzie oczywiście zależał od klasy szpitala, ale będzie on dotyczył samego opracowania planu rozwojowego albo programu naprawczo-rozwojowego z udziałem doradcy restrukturyzacyjnego, bo tylko takie plany opracowywane wraz z doradcą restrukturyzacyjnym będą mogły być objęte finansowaniem. Finansowania samej realizacji przez podmiot szpitalny tych środków rozwojowych, które były wskazane w planie naprawczo-rozwojowym, a także kosztów związanych z ewentualnym przeprofilowaniem szpitali. Przeprofilowaniem, czyli dostosowaniem szpitala do potrzeb regionalnych określonych w mapach potrzeb zdrowotnych. Te środki na przeprofilowanie będą mogły być tylko dostępne wtedy, jeżeli trzy organy, fundusz, ten, który jest powołany modernizacji, poprawie efektywności szpitalnictwa wraz z wejściem w życie nowej ustawy, Narodowy Fundusz Zdrowia oraz wojewoda pozytywnie oceni program naprawczy. Wtedy może być tylko wsparcie finansowe funduszu na przeprofilowanie szpitala. Również w ramach zadań, które będzie miał fundusz, może być finansowanie wsparcia realizacji przez podmiot szpitalny układu lub planu spłaty, który związany jest z restrukturyzacją zadłużenia szpitala. Jeżeli chodzi o kompetencje jeszcze funduszu, to nie ma on takich kompetencji, jak miała agencja w przypadku szpitali klasy czwartej, czy wtedy kategorii D, czyli odwołania i mianowania dyrektora lub prezesa podmiotu szpitalnego. Dyrektor lub prezes może być tylko odwołany w sytuacji, w której nie realizuje programu naprawczo-rozwojowego. Jak już jesteśmy przy dyrektorach czy prezesach podmiotów szpitalnych, to z projektu ustawy zniknęły wymagania takie jak chociażby ukończenie studiów MBA. Pojawiło się za to zapisy, które mówią, że dyrektor będzie zobowiązany do udokumentowania udziału w dwóch szkoleniach w trakcie roku. Nie jest określone to, jakie szkolenia będą tutaj akceptowane przez Ministerstwo Zdrowia. Jeżeli chodzi o, oczywiście Projekt ustawy będzie miał również wpływ na kształtowanie się rynku szpitalnego i na samą sieć szpitali. Wczoraj mieliśmy ogłoszone przez oddziały wojewódzkie Narodowego Funduszu Zdrowia wykazy szpitali, które zostały zakwalifikowane do sieci na lata 2023-2027. I to tak naprawdę to było jeszcze na tych starych zasadach kwalifikacji. Nowe zasady mają być takie, że szpital nawet z jednym profilem tylko może zostać zakwalifikowany do sieci szpitali, czyli szpital, który prowadzi 10 oddziałów, na przykład jeden oddział będzie zakwalifikowany do sieci, 9 do sieci nie. I jakie to będzie miało konsekwencje? Będzie miało to konsekwencje takie, że w ramach tych 9 oddziałów, które teoretycznie byłyby niezakwalifikowane do sieci, szpital będzie mógł prowadzić działalność wyłącznie w ramach hospitalizacji tak zwanej planowej, a nie ostrej, lub w przypadku oddziałów zabiegowych w ramach chirurgii jednego dnia. Co istotne, też z tymi profilami, które szpital zostanie zakwalifikowany do sieci, na wniosek szpitala Narodowy Fundusz Zdrowia może zmienić tryb realizacji świadczeń w szpitalu z trybu ostrego tak zwanego na tryb planowy lub w przypadku oddziałów zabiegowych na chirurgię jednego dnia. Pozostały zapisy dotyczące poziomu wskaźnika operatywy, czyli ilości pacjentów zoperowanych w stosunku do ogólnej ilości pacjentów hospitalizowanych na oddziałach zabiegowych, natomiast te dokładne te wymagania wskaźnikowe będą określone przez ministra zdrowia w rozporządzeniu. To samo dotyczy położnictwa, gdzie również będzie określona minimalny poziom liczby porodów rocznych i wtedy tylko ten szpital z tym profilem będzie mógł być zakwalifikowany do sieci szpitali. Oprócz tych profili kwalifikujących, oczywiście tak jak jest w tej chwili, też inne rodzaje świadczeń realizowane przez szpital, takie jak szpitalny oddział ratunkowy, izba przyjęć, anestezjologia, intensywna terapia, które w tych profilach kwalifikacyjnych są niewymienione. W ramach tych profili również szpital będzie mógł, czy rodzaju świadczeń szpital będzie mógł być zakwalifikowany do sieci szpitali. Zmiana nastąpiła w zakresie nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, ponieważ pierwszy projekt ustawy zakładał, że będzie ona realizowana poza podmiotami szpitalnymi. W tej chwili zostało to zmienione, będzie realizowana przez szpitale. Te szpitale, które posiadają szpitalne oddziały ratunkowe, tam będzie nocna i świąteczna opieka zdrowotna. Oczywiście są zapisy takie mówiące, że jeżeli na danym obszarze nie będzie zabezpieczenia nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej przez szpital posiadający SOR, będzie również mógł kontynuować działalność w tym zakresie szpital, który tego SOR-u nie posiada, więc tak naprawdę niewiele się, a właściwie nic się nie zmieni w stosunku do tego, co mamy w tej chwili.
Z takich najistotniejszych elementów tego projektu to jest obszar związany z restrukturyzacją zadłużenia szpitali i tutaj trzeba przyznać, że niewiele się zmieniło w stosunku do pierwszego projektu. Podmiot szpitalny będzie mógł prowadzić restrukturyzację swojego zadłużenia, oczywiście w oparciu o tą ustawę, ale ta ustawa i przepisy, które tu są dotyczące restrukturyzacji zadłużenia, oparte są na ustawie Prawo restrukturyzacyjne i będzie mógł prowadzić to postępowanie związane z restrukturyzacją zadłużenia wyłącznie w dwóch trybach postępowania. Postępowanie o zatwierdzenie układu lub postępowanie sanacyjne. Oczywiście mamy tutaj znowu do czynienia z nadzorcą układu lub zarządcą, który będzie wspierał szpital w całym procesie restrukturyzacji, bo takie wymagania nakłada ustawa Prawo restrukturyzacyjne. No oczywiście tą osobą musi być licencjonowany doradca restrukturyzacyjny. Konieczne jest opracowanie planu restrukturyzacyjnego. No i ten plan dyskutowany jest z wierzycielami i później głosowany przez wierzycieli. I tak jak to jest określone w prawie restrukturyzacyjnym, 2/3 wierzycieli, jeżeli chodzi o wartość zobowiązań szpitala wobec tych wierzycieli, jeżeli zagłosuje za układem, to układ zostaje przyjęty. Co istotne, ale to jest jakby powielenie tego, co już było w pierwszym projekcie ustawy, <clears throat> jeżeli w przypadku, jeżeli nie osiągnie się kompromisu w kwestii układu, doradca restrukturyzacyjny wraz z podmiotem szpitalnym opracowuje tak zwany plan spłaty i ten plan spłaty będzie polegał na tym, że ci wierzyciele, którzy głosowali za układem, zostaną spłaceni zgodnie z tymi założeniami, które były w układzie. Natomiast pozostali wierzyciele, ci, którzy głosowali przeciwko zatwierdzeniu układu, dostaną tyle, ile wynikałoby z postępowania upadłościowego. Oczywiście SPZOZ-y nie podlegają prawu upadłościowemu, ale to jest takie teoretyczne wyliczenie, że ci wierzyciele dostaliby tylko tyle, ile wynikałoby z postępowania upadłościowego, gdyby takie postępowanie mogło dotyczyć SPZOZ-ów. I później w ciągu następnych 5 lat dostaną spłatę z nadwyżek, jakie generował będzie szpital. Czyli no mówiąc bardzo kolokwialnie, jest to taki troszeczkę bat na wierzycieli, który ma zmobilizować ich do zawarcia układu. Z drugiej strony jest to Jest to zgodne z tym, co dzisiaj mamy na rynku, prawda? Przedsiębiorstwa, które podlegają prawu upadłościowemu, również wierzyciele tych przedsiębiorstw otrzymują tyle, ile wynika z procesu upadłościowego.